Witajcie, kochani, w plebiscycie Muzyczne Wyzwanie Chrumasa w ramach programu dla szkół. Gotowi? No to zaczynamy!
Cześć, dzieciaki! Witam was bardzo serdecznie! Jesteście gotowi, by powitać dzisiejszych uczestników? Oklaskami, proszę bardzo! Smakują wam te zdrowe przekąski, które dostajecie w szkołach?
No mi najbardziej z napojów smakuje mleko, a tak z owoców i warzyw to chyba gruszka.
A moja koleżanka najbardziej lubi kalarepę.
<laughs> To trochę jak ja. Jaki jest tytuł waszej piosenki?
Odżywiaj się zdrowo i żyj odlotowo!
I to wszystko w rytmie disco. Jestem ciekaw waszej kreatywnej twórczości.
No to do dzieła, dzieciaki!
Czyli zapraszam do studia Chrumasa.
Chodź, super, zagraj mi swój pomysł. Super, śpiewamy. Macie jakiś tekst?
Gdy owoców mi brak, jestem smutna, mówię wam.
Dobra, chodźcie do studia, dokończymy cały aranż. Może dodamy trąbkę, co ty na to?
No,
jest twój aranż. Dodałem dodatkową perkusję, dodatkowy beat i końcówka. Skończymy na trąbkach.
Mamy to!
Dzieciaczki, to teraz chodźcie do mnie. Słuchajcie, nie zjadajcie końcówek. Nie jest, tylko...
Jest.
Jest. Jest. Wyraźnie. Super. Bardzo dobra robota.
Zobaczmy, jak wam poszło opracowanie waszego autorskiego utworu w studiu.
Gdy owoców mi brak, jestem smutna, mówię wam. Ja też. Gdy owoców mi brak, jestem smutna, mówię wam.
Jedz owoce i warzywa, to na pewno ci się przyda, mówię wam, mówię wam. Będziesz silny, będziesz zdrowy, uśmiechnięty i wesoły, mówię wam, mówię wam. Nie zapomnij o nabiale, kefir, mleko, no i ser, mówię wam, mówię wam. Piramida żywnościowa, najważniejsza w życiu wszystkich ludzi jest.
Świetnie oddaliście ducha tego wyzwania.
I pamiętajcie...
Jedzcie zdrowo! I to już wszystko na dziś w plebiscycie Muzyczne Wyzwanie Chrumasa realizowanym w ramach programu dla szkół. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.